Cześć, odebrałem swojego Peugeotika od mechanika. Yy, to jest moje dwudzieste auto i pierwsze, które oddałem do mechanika. Jak wiecie, miałem tam problemy. No po prostu no, nie, nie, nie pracował silnik tak jak powinien. Generalnie przyczyną była głównie yy, sieknięta uszczelka pod głowicą, ale też wymieniałem rozrząd, no i tam inne sprawy, bo tu mam takie co prawda nalepki. Nie wiem, co one tam dobrze znaczą, czy w ogóle one, no nalepione, bo nalepione, ale generalnie kupując auto nie miałem żadnej informacji na temat, czy był robiony na przykład rozrząd. I za jednym zamachem, jak się mówi, mechanik zrobił mi uszczelkę pod głowicą, czyli wymienił, wymienił uszczelkę na nową, yy, splanował głowicę, wymienił uszczelkę pod pokrywą yy, zaworów, zrobił regulację zaworów. Yy, teraz tak, rozrząd to wymienił oczywiście no komplet, czyli pasek, yy, napinacz i pompę wody. Yy, wymienił mi baniaczek, ten zbiorniczek na płyny chłodniczy. Nie wiem dlaczego, no ale wymienił. No i dobrze. Tamten już był taki brudny, że nawet płynu nie było widać. Co tu jeszcze mi zrobił? Filtr oleju wymienił i wymienił olej na pełen syntetyk, tak jak fabryka kazała. A jeszcze pasek tutaj, pasek na napędzający alternator. I to będzie chyba wszystko, tak? Dobrze wyliczyłem. Olej, filtr oleju, rozrząd, yy, głowica, uszczelka pod głowicę, planowanie głowicy, regulacja zaworów. Chyba wszystko. A, no i oczywiście płyn chłodniczy. Całość kosztowała yy, dwa tysiące siedemset złotych, tyle zapłaciłem mechanikowi. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Nie znam się na tych cenach. No tyle powiedział, widocznie tyle kosztowało. Yy, zajęło mu to trzy dni. No oczywiście sama praca krócej, bo wiadomo, że jak zdjął głowicę, musiał do, oddać do planowania, to wtedy samochód po prostu stał, nic nie robił przy nim. A jeszcze ten, wymienił jeszcze gumki mi na, na tych trzpieniach zaworowych. No i co? No chyba, chyba wszystko. No w każdym razie zapłaciłem dwa tysiące siedemset złotych. Samochód odpala, temperaturę trzyma, bo na początku to, znaczy na początku, przed oddaniem do mechanika to mi ta, ta temperatura skakała. Na wskaźniku po prostu falowała. Albo na minimum, albo na maksimum, tak, tak jakoś, no dziwnie, dziwnie to wyglądało.
Yy, więc to wymienił. Aha, jeszcze chyba czujnik, chyba czujnik temperatury, z tego co wspominał. Cieczy chłodzącej też chyba wymienił. No teraz, teraz w każdym razie po odpaleniu normalnie trzyma temperaturę dziewięćdziesiąt stopni. Silnik po regulacji zaworów, yy, no wyraźnie, wyraźnie słychać, że ciszej pracuje, tak nie klekocze. No i zobaczymy, jak będzie dalej. No taka, taka cena, jeżeli ktoś ma Peugeota dwieście siedem czy dwieście sześć, w Citroenach tak samo, no to miało wiele, wiele, wiele aut francuskich miało te silniki, to jest silnik jeden cztery osiem V. To mniej więcej może sobie porównać, jeżeli będzie miał taką naprawę przed sobą, jakie musi ponieść za to koszty.